Cześć, z tej strony Bartek. Pozdrawiam z mojej pasieki leśnej. Uli to tu jest narozstawiane, ale rodzin jest bodajże 6. Natomiast tutaj jest pasieka, na której są i będą wszystkie rodziny z projektu Fort Knox. Wczoraj zawiozłem do Marcina 3 rodzinki. Dwie dla niego, jedną dla Ewy w ramach projektu. To są rodzinki, które pochodzą z tej mojej genetyki B5, czyli tego, jak ja to określam, przetrwalnika. No i z rodzinki L1, która, że tak powiem, u mnie przetrwała. I ja sobie dzisiaj przywiozłem rodziny dwie, które z kolei dostałem od Marcina i też je zamierzam tu osadzić. Generalnie chyba się muszę w miarę spieszyć, dlatego że dzisiaj ma być straszny upał. Na razie jeszcze no jest gorąco, ale nie ma aż takiego jakiegoś strasznego żaru z nieba. Więc no już jest dość późno, około 12. Chciałem przyjechać koło 10, nie wyrobiłem się, nawet może 9. Nie udało się, w każdym razie jestem teraz. Także po dzisiejszej wizycie będzie tu bodajże 9 rodzin, natomiast jedną albo dwie rodziny stąd wywiozę na inne miejsce, żeby było nie więcej niż 8. Dobrze. No i taka widzę całkiem zgrabna rodzinka, znaczy Marcin chyba dostał ode mnie słabsze i u mnie były w tym roku bardzo duże problemy z unasiennieniem, a tu widzę, że są pszczółki takie dość zgrabnie. Ta rodzinka wygląda na taką, że jak się ją osadzi w ulu, to sobie spokojnie powinna do zimy dojść jako bardzo zgrabna rodzinka. To jest rodzinka. A, tak jak Marcin ją opisał, GMZ, czyli rodzinka, którą gdzieś tam chyba 2 czy 3 sezony temu do siebie przywiózł i do fortu je wsadził. No nie wyjmę przynajmniej pierwszej ramki bez dwóch rąk, także wyłączam się na chwilę. No i po wyjęciu pierwszej ramki widzę, że rodzinka naprawdę jest fajna, zacna. Pierwsza ramka już tutaj została wsadzona, ale musiałem, co musiałem, o, przynajmniej mam wszystkie palce teraz. Musiałem ubrać rękawice, bo pszczółki nie są szczęśliwe, ale tak, one są od wczoraj zamknięte. Podróżowały wczoraj wieczór, podróżowały dzisiaj, no i teraz jeszcze się gdzieś tam siłą wydziera ze skrzynki, w której sobie siedzą, więc nie ma im się co dziwić, że nie są zbyt szczęśliwe.
Nie będę chyba próbował namierzać matki, bo nie widzę takiej potrzeby, tylko zobaczymy, czy są jajeczka. Pokarmu nie ma, będziemy musieli je karmić, no chyba że są na innych ramkach. No niestety jest taki obraz nędzy i rozpaczy. Ogólnie, o tutaj piękna rameczka z czerwiem zasklepionym. To jest wszystko, to jest akurat moja ramka, która gdzieś tam do Marcina trafiła i wraca do mnie. Bo ja mam te ramki, jak wiecie, osiemnastki. No fajnie by było matkę zobaczyć, tylko dla świętego spokoju, czy ona gdzieś tutaj jest. Natomiast nie jest to. O, pszczoły chyba trochę spokojniejsze. Tak, są jajeczka. Rodzinka dość zgrabna, natomiast trzeba ewidentnie podać pokarm. Bezwzględnie, bo jest źle. Bo jest źle. No i właśnie tu jest moja też ramka 18 bez dolnej beleczki. Też proszę pięknie sobie pszczoły ciągną. Matki nie szukam, mam nadzieję, że tu jest. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o projekt Fort Knox. Przekazujemy sobie rodziny. No powiem tak, zdecydowanie ładniejszą rodzinę dostałem niż przekazałem, ale mówię, w tym roku miałem, jeżeli chodzi o Fort, jakiś, nie wiem, jakieś fatum nade mną ciążyło. Wiele rodzinek było zdecydowanie zacniejszych, zgrabniejszych, a fortowe niekoniecznie. Tu jest pierzga, tak, ale tą ramkę sobie damy, bo nie ma chyba na niej czerwiu. Tak, nie ma czerwiu, damy ją sobie na skrajną, bo ja wolę mieć w środku ula te rameczki, które mają po prostu odpowiednią szerokość odstępników na 32 mm i sobie właśnie dzięki temu można ten środek jakoś tam przesuwać, nie gniotąc pszczółek. Ja wolę te ramki takie właśnie w typie hoffmanowskim. No i tutaj mam kolejny ulik sobie przygotowałem. Mam jakieś tam trzy inne plastry moje, które im tutaj dałem. I ta rodzinka, no ona jest ciut słabsza, ale to jest chyba mniej więcej coś takiego, jak jedną dostał Marcin. Może minimalnie silniejsza. Super, super, bardzo się cieszę. Fajnie, bo mamy za sobą właśnie te przekazywanie rodzin. Zobaczymy, no ta, którą mi przekazał, która była obok, no to faktycznie rodzinka przepiękna. Tu są odstępniki, ja to dam na bok w takim razie. Bo tak jak mówię, ja nie chcę mieć ramek, bez tych boczków w środku gniazda. To jest dziki plaster na pewno. Troszeczkę się tutaj łyscy, tam było miodek, tam było głodno zupełnie, już rodzinka dostała trochę ciasta i trochę syropu. I wylotek na minimum właśnie tu, o, że pokażę może. I mam nadzieję, że taką rodzinkę zacną to nie będą rabować. Taki wylotek mają.
No i tutaj już zobaczę, czy mi się teraz uda namierzyć. O, jest właśnie, nie wiem, czy widać. O, tak, teraz widać na pewno. Mamuśka jest. Nie chcę się dać filmować, ale jest. No, jestem po osadzeniu. Ta rodzinka tutaj dostała jeszcze w sumie mniejszy wylotek. Parę ujęć z innych rodzinek. Tu jest jeden z moich odkładów, który pochodzi od córki pszczoły przedwojennej. W tej chwili jest to jej trzeci sezon bez leczenia. To jest rodzinka tamta, która tam jest w pierwszym rzędzie z lewej. Ona była w tym roku największa tutaj, ale to był odkład dwuramkowy, tam został macierzak może 8-9 ramkowy i w tej chwili obydwie te rodzinki są równe. Ta rodzinka rośnie, a tamta rodzinka no ewidentnie się skurczyła, tam ma chyba raptem dwie ramki czerwiu. Także no coś ją gnębi prawdopodobnie. Rodzinka ze starą matką też tak się rozwija o tyle o ile. Natomiast tu jakąś jedną ramkę wyjmę. Trochę się zaczyna już za gorąco na pszczoły, także ja już pomału kończę ostatnie ujęcie. Tu jest czerw w różnej fazie, troszkę rozstrzelony, nie wiem, z czego to wynika. Czy na pewno nie typuję jakiegoś tam słabości matki, być może po prostu pszczoły kilka pokoleń czerwi już czyściły, no i to się tak mniej więcej właśnie odbywa. Tu jest na przykład ramka, która ma zdecydowanie ładniejszy wzór czerwiu i kolejna ramka tak samo, nie wiem, czy będzie też z takim ujęciem widać. W każdym razie ta rodzinka się pięknie rozwija i tak jak mówię, macierzak, który był powiedzmy 3 razy silniejszy niż ta rodzinka, zresztą tam się pszczoła zresztą naleciała, no to w tej chwili jest mniej więcej w tej samej sile być może. Dobra, tu kolejne ujęcie, to jest rodzinka L1 z zeszłego roku, w zeszłym roku wykonana, poza projektem Fort Knox. Z tej rodzinki jakieś 2/3 czy 3/4 wiosna dostał Mariusz. Tu został niewielki odkład, który po prostu się rozwijał i on wygląda w ten sposób teraz. Ja z tej rodziny już wziąłem, ona wcale nie twierdzę, że ona jest jakaś przepotężna, natomiast ja z niej wziąłem już 3 albo 4 ramki czerwiu, w tym 2 ramki ostatnio. Ona w tej chwili, jak widać, siedzi w paru liczkach, natomiast ona tak miała chyba 4 albo 5 ramek z czerwiem, dwie wziąłem, żeby zasilić rodziny z projektu, także ta rodzinka jest troszkę jakby przez to osłabiona, ale z drugiej strony obok była inna rodzina, która została wzięta w inne miejsce, więc tu się pewnie troszkę pszczoły lotnej naleciało. Więc no chwilowo tę siłę wyrówna, ale na pewno będzie jakaś dziura pokoleniowa, jak te starsze pszczoły zaczną się kończyć.
I zobaczmy właśnie, jak to wygląda. Piękny czerw, piękny wzór czerwiu. Tu jest jedna, tu jest druga, a dalej chyba są puste ramki, albo może, o nie, musiała mieć. Tak jest, tu jest druga ramka. Tak jest. I trzecia ramka. A dalej będą chyba puste, które były właśnie dołożone jakoś wczoraj czy przedwczoraj. No ja dzisiaj tylko dlatego zaglądam do niej ponownie, że po prostu będę wszystkim rodzinkom daję trochę pokarmu, więc zaglądam, a przeglądam ją tylko dlatego, że nagrywam, bo nie widzę takiej potrzeby. No i kolejne ujęcie na rodzinkę tutaj. Ja mniej więcej chcę pokazać właśnie, jak to wygląda. Naprawdę mam dużo, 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 jak na tą porę roku, za dużo słabiaków takich, które wiem, że będą wymagały zasilenia, ale część rodzinek na pewno taki nie jest. To jest rodzinka właśnie, którą mówiłem, że to jest macierzak po tej pszczole przedwojennej, którą pokazywałem przed chwilą. No może one nie są równe, no może ta jest wciąż minimalnie silniejsza, natomiast tamta ma czerw na chyba 4 ramkach, ta ma bodajże na 2. Więc tu ewidentnie z jakichś powodów matka chce mniej czerwić, chociaż te ramki z czerwiem są dość takie duże. Spróbuję do nich dojść. Tu jest rodzinka, tu jest ramka jakaś z pokarmem. Ona, no jej daleko od głodu. Także dostanie tylko dlatego, żeby się nie rabowały z innymi, bo tu jakby już nie będzie w tym roku żadnego miodobrania, a na pewno i tak trzeba będzie ciut podkarmić. Natomiast ja liczę na to, bo naprawdę w tym roku jest z pokarmem lepiej niż było. O, zobaczmy, czy tu jakieś jajeczka się pojawiły. Nie, tu właśnie nie ma jajeczek, a tu mamy właśnie te dwie ramki z czerwiem, o których mówiłem. One są zacne. O, proszę zobaczyć, tyle jest czerwiu. Jest tutaj, tak, jajeczka też są, natomiast matka czerwi na tym kolejnym plastrze jest więcej jajeczek. Natomiast tu właśnie matka czerwi tylko na tych dwóch ramkach i to już któryś przegląd z kolei jest czerw tylko na tych dwóch ramkach. Więc ta rodzina, nie wiem, czy ona będzie się właśnie systematycznie teraz kurczyć. Tak, tu jest mnóstwo czerwiu. Spróbuję zbliżenie zrobić. Widać, larwy są, one są podlane, błyszczące. Także to jest jedna z oznak, że rodzinka sobie jakoś tam radzi, że te larwy nie są wysuszone i jakieś tam zamierające, tylko właśnie są podlane mleczkiem. Radzą sobie, ale mówię, czerw jest tylko na dwóch ramkach, nie wiem, jest to jakaś tam decyzja tych pszczół prawdopodobnie, bo pewnie by mogły sobie Czerwić bardziej, na większej ilości ramek. Można by było na przykład w celu przyspieszenia tego czerwienia rozsunąć te ramki, wsadzić pustą ramkę, wtedy na pewno by została zaczerwiona ta ramka. Natomiast ja staram się takich rzeczy już w tej chwili nie robić. Dawniej tego robiłem więcej, w tej chwili się staram zostawić wszystko. Tu jest pełna ramka pierzgi. Zostawić wszystko jakby decyzji pszczół. Chcą czerwić, czerwią, nie przyspieszam. Jakoś tam specjalnie staram się nie stymulować tego. Widocznie mają jakiś powód, że nie czerwią. Może to jest słabość matki. Ta matka już ma chyba tutaj 2 lata z tego co kojarzę, chociaż nie jestem pewny, czy nie. Znaczy na pewno jest tu... A nie, to jest tegoroczna matka. A nie. Tegoroczna matka. No ciężko mi jest powiedzieć. W każdym razie ona tak głodna nie jest, pszczoły lotnej trochę jest, natomiast myślę, że zacznie się ta rodzinka, że ta rodzinka zacznie jakoś tam słabnąć. Właśnie z tej racji, że młodego pokolenia przybywa mniej niż w innych pszczołach. Dobra, i na koniec chciałem jeszcze pokazać moją szesnastkę pod domem. To jest odkładzik po tej właśnie pszczole, którą dostałem od Łukasza już jakiś czas temu. No i ona tak wygląda dzisiaj. To jest jakiś tam macierzak. W tym roku z tej pszczoły to mam jeszcze jeden zacny odkład, jeden mniej zacny. Poszedł jeszcze pakiet ze starą matką do sztucznej barci. No i tak to wygląda. Tutaj widzę, coś zaczęły budować. Zobaczmy, czy one potrzebują jakiegoś jedzenia, czy nie. Ostatnio miały bardzo dużo pokarmu. No, tu jest troszkę na pewno pokarmu. Z drugiej strony widzę pierzga. A, tak jest, pierzga. Jajeczek na tej ramce nie ma. Tam jeszcze trochę miejsca mają w dół, więc nie trzeba im raczej nic dodawać. No, tu są jajeczka. Tu są jakieś larwy też. Tam jeszcze wyciągnę tą jedną, bo widzę, że tutaj jest sporo czerwiu. O, i tam widzę więcej miodku i... O właśnie. Tak to wygląda. To jest oczywiście plaster budowany na dziko. Gdzieniegdzie tu są larwy. Gdzieniegdzie widzę jajeczka, czerw zasklepiony.
Nie ma za dużo pokarmu, ale tam jest jeszcze trochę. No, na pewno głodu tutaj nie cierpią te pszczoły. I proszę zobaczyć, cała ramka zaczerwiona. Ona się bardzo, bardzo ładnie rozwija. I ja już tu chyba jej nie będę mieszał za dużo. Będą sobie siedzieć tak do jesieni. Być może coś dostaną syropu jeszcze, a może się nawłoci zakarmią, bo ja tu proszę popatrzeć, tu jest pole nawłoci, no trochę zarosło jakimiś innymi krzaczorami, ale to jest bardzo dużo nawłoci. Około 40 arów za miedzą i parę hektarów dookoła. Dobra, to tyle, cześć. Niech się pszczółki odsuną. O, cały czas zasłaniają, ale chyba tu widać tak. Tu się gryzie mamusia właśnie w tej chwili. Pszczółki jej pomagają. Także tą mamusię akurat zabierzemy. Ej, co to było, gdzie ona jest? Tą mamusię stąd zabierzemy i mamy tu jeszcze dwa mateczniki. Ta mamusia prawdopodobnie pojedzie do Patryka. Ta się właśnie gryzie.